Zbliża się siedemdziesiąta piąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Z tej okazji Miejska Biblioteka Publiczna organizuje film w wirtualnej rzeczywistości Kartka z Powstania. Film trwa siedemnaście minut i będzie można go oglądać na dwóch przygotowanych stanowiskach.
Kartka z Powstania opowiada historię jednego z powstańców warszawskich, kapitana Władysława Sieroszewskiego, pseudonim Sabała, który wychodząc do powstania w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku otrzymał od swojej córki taki krótki list. Była to kartka z modlitwą. Wtedy jeszcze nie wiedział, jak ta kartka wpłynie na jego dalsze losy. Gogle, słuchawki oraz perspektywa trzysta sześćdziesiąt stopni pozwala całkowicie zanurzyć się w opowiadanej historii. Przenosimy się do Warszawy z sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i jesteśmy jednym z uczestników Powstania Warszawskiego.
Włocławek będzie prawdopodobnie jedynym miastem poza Warszawą, który będzie miał dostęp do wirtualnej rzeczywistości z filmu Kartka z Powstania. Inicjatywa zorganizowania tego wydarzenia narodziła się, ponieważ Włocławek, który w okresie zaborów należał do zaboru rosyjskiego, nie znalazł się w generalnym gubernatorstwie, tylko został wcielony do trzeciej Rzeszy.
Dlaczego kartka z powstania we Włocławku? Między innymi dlatego, że kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wybuchła druga wojna światowa, Włocławek, który w okresie zaborów należał do zaboru rosyjskiego, nie znalazł się w generalnym gubernatorstwie, tylko został wcielony do trzeciej Rzeszy. To z kolei powodowało, że mieszkańcy Włocławka przesiedlani byli właśnie do generalnej guberni po to, żeby zrobić miejsce Niemcom przyjeżdżającym z głębi trzeciej Rzeszy do Włocławka. W ten sposób wielu mieszkańców Włocławka po kilku latach w naturalny sposób stała się powstańcami warszawskimi. I to jest właśnie także hołd składany powstańcom warszawskim, którzy się urodzili we Włocławku. Wciąż jeszcze tacy powstańcy żyją. Dlatego właśnie Miejska Biblioteka Publiczna we Włocławku włącza się w obchody siedemdziesiątej piątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. My oddajemy hołd powstańcom warszawskim. Oczywiście kwestia Powstania Warszawskiego jest wciąż przedmiotem badań historycznych.
Pokaz filmu odbędzie się pierwszego, drugiego, piątego, szóstego i siódmego sierpnia od godziny dziesiątej do siedemnastej. Wyjątkiem jest piąty sierpień, gdzie film emitowany będzie od dziesiątej do piętnastej. Wszyscy, którzy chcą obejrzeć film w wirtualnej rzeczywistości, mogą zapisywać się w dziale promocji biblioteki.